Cześć kochani, cześć, witam Was bardzo serdecznie we wtorek na kolejnym miksie. Tym razem mamy miks za 40 zł. W miksie znajdują się ekstra linie za 10 zł, mega pensja, to są dwie zdrapki za 10 zł i 4 sztuki po 5 zł, czyli zielona pensja, moc szczęścia, gwiazdka z nieba i askier. I właśnie od tego askier sobie zaczniemy. Potrzebujemy znaleźć trzy takie same symbole, zdrapka z numerem 40 i sprawdzamy, co ona to kryje. A w grze pierwszej mamy wiśnię i biedronkę, czyli nie. Gra druga pierścionek i wiśnie, gra trzecia podkowa i pierścionek. No pozamieniały się miejscami. Gra czwarta flaming, flaming i flaming. Ale flamingi na swoim miejscu. Prawidłowo, bardzo się cieszę. Patrzymy dalej, gra piąta. Ananas, ananas i kotwica. Gra szósta. Dzwonek i piłka i gra siódma. Arbuz i cytryna. A pod trzema flamingami mamy 5 zł. No i super. Odcinek uratowany, zera nie będzie. Kolejna sztuka, gwiazdka z nieba z numerem 36 i sprawdzamy. Wygrywające liczby to 35, 7, 9 i 14. O, tak, tu się coś kryje. Mamy 32. Mamy 8, 25, 19 i 12. Następnie 15, 13, 34 blisko, 30 nie ma i 11, czyli wychodzi na to, że zdrapkę mamy pustą, GE kontrolne, wszystko się zgadza. No to kolejna sztuka za 5 zł z numerkiem 25, moc szczęścia i sprawdzamy wygrywające liczby to 34, 26, 22 i 12.
A jest 8, jest 4, 11, 1 i 13, 21, 31, 17, 32 i 28, czyli też pusto, EFP kontrolne. No to ostatnia za 5 zł, zielona pensja z numerem 17. Wygrywający 24, 26, 19 i 23. A mamy 33, 17, 18, 9 i 1. Kolejny rząd 32, 36, 22, blisko 28 i 21 nie ma. Następnie 14, 27 blisko, 7 nie ma, 20 nie ma i 12 również pusto. AC. No niestety, za 5 zł spisała się tylko jedna zdrapeczka, dała zwrocik. Zobaczymy, co przyniosą zdrapki za 10 zł. Zaczniemy od mega pensji, mam z numerem 7. I wygrywające liczby w zdrapce to 45, 9, 14, 2 i 32. I sprawdźmy, co my tu mamy. 44, 1, 32. O, super. Zobaczcie, zaczęliśmy obokiem, a jednak mamy wygraną pod 32. Super. Kolejnie 17 i 28 to już nie ma. Następnie napis mega pensja. 31 nie mamy. 48 nie ma. 15, 46, 13 obok, 19, 49, 3 i 5, tu już również nie ma.
I ostatni rząd, 24 nie ma, 27 brak, 26, 21, same dwudziestki i na koniec 39, ale tego również nie mamy. Także mamy jedną wygraną pod 32, a jest to 20 zł. Super, czyli powyżej zwrotu. Mega mnie to cieszy. Kontrolny GG. Mam nadzieję, że tak, że nic nie pominęłam. Dajcie znać w razie czego, gdybym coś przeoczyła, bo wiecie, ze mną to różnie bywa. Także ostatnia sztuka na dzisiaj. Ekstra linie. Ekstra linię mam z numerem 17. I tu się trochę pobawimy. <laughs> Sprawdzamy. Kwiat i korona to są dwa pierwsze symbole, których szukamy. Kwiat i korona. Mamy koronę. Kolejna. Kwiat i korona. Chyba już nic więcej nie widzę. Ewentualnie znajdę później. Kolejne dwa symbole. Rolki i czapka. Mamy rolki. Tu są rolki. Rolki i czapka. I tu na dole. Ok. Kolejne dwa symbole. Klapki i rower. Klapki, klapki i rower. No coś ubogo z tymi symbolami. Tu mamy klapki, tu mamy rower. Tu jest rower. I tu mamy rowerki. O, okej, chyba klapek już nigdzie nie było. No to kolejne dwa. Ptak i wiatrak. Ptak i wiatrak. Tu jest ptaszek.
Tu jest rower ominięty. Ptak i wiatrak. Tu mamy ptaka. I jeszcze tu. Dobrze, następnie leżak i biedronka. Leżak i biedronka. Słuchajcie, albo nie ma, albo ja nic nie widzę. Leżak i biedronka. No nic, jedziemy dalej. Kolejne symbole to piłka i moneta. Piłka i moneta. Mamy monetę. Tu moneta. Tu mamy piłkę. I to by było na tyle. Ostatni symbol po tej stronie to cytryna. I cytrynkę mamy tutaj. Cytryna jest również tutaj. Mamy tu. I na końcu tutaj. No i od góry kolejne symbole. Okulary i motyl. Są okulary. Okulary i motyl. O, jest motylek. Już miałam mówić, że znowu nie ma symboli, ale coś się znalazło. Kolejny klucz i serce. I serduszko mamy tu, mamy tutaj. Tu mamy klucz. Kolejny klucz i serce. No to teraz trochę nadrobimy, bo sypnęli tymi kluczami.
I serduszko. O, nie tu, tu. Serduszko. Tu jeszcze klucz. Dalej. Słoń i księżyc. Mamy księżyc. Jest słoń. Księżyc. Słoń. Tu jeszcze księżyc. I tu jeszcze słonik. Dobrze. Dalej podkowa i słońce. Podkowa i słońce. Jest podkowa. Podkowa i słoneczko. Dalej diament i gwiazda. Diament i gwiazda. Mamy diament. Jest gwiazda. Diament. Ok, dalej. Kości i tęcza. Mamy tęczę. Mamy kości. Tu są kości. Kości. I tęcza. Oj, przepraszam, bo nie widzieliście. Mamy tęczę. I tu kości. I ostatni symbol. Ostatnim symbolem są balony, ale one nam tu chyba nic nie zmienią. Chyba żadna linia nam się tu nie utworzy. Mamy balony. Tu jeszcze było słoneczko. Dobrze, jeżeli nic nie pominęłam, zdrapka jest pusta. Kontrolne, tak jest, LNC. Także moja ulubiona zdrapka niestety pusta. Ale to nic, posłuchajcie, na 40 zł i tak nie mamy złego wyniku, bo mamy 20 zł w Mega Pensji i 5 zł w Askier. Także na 40, 25 zł odzyskane. Będziemy mnożyć dalej. A z Wami będę witać się już kolejnym razem niedługo. Także do zobaczenia, buziaki, pa.